Cześć! Witam serdecznie na kanale w programie kulinarnym serii Ziemniak na różne sposoby. Muszę powiedzieć, że pogoda nie dopisuje, pada praktycznie cały czas i ogólnie jest smutny nastrój, więc żeby sobie ten nastrój poprawić, będę dzisiaj gotował placki ziemniaczane. Placki ziemniaczane to jest chyba moje ulubione danie z ziemniaka i próbowałem go robić dwa razy, niestety nastąpiło za każdym razem niepowodzenie. Jak mówi przysłowie, do trzech razy sztuka, dlatego spróbujemy dzisiaj kolejny raz. A jak się znowu nie uda, to znajdziemy jakieś nowe powiedzenie i będziemy próbować dalej. Bo jak mówi powiedzenie, trzeba próbować aż do skutku. Lista składników, która będzie nam potrzebna do zrobienia placków ziemniaczanych, jest prosta i krótka. Ziemniaki, mąka, cebula, jajko, sól i olej. Na nasze szczęście są to wszystko składniki, które zawsze powinny się znajdować w naszej kuchni, bo jeśli któregoś z nich brakuje, to pojawia się stres. Oczywiście są różne rodzaje ziemniaków. Jedne się do tego lepiej nadają niż inne na pewno, ale ja wybrałem takie uniwersalne, ogólne, do wszystkiego. A oczywiście, jak mówi przysłowie, co jest do wszystkiego, to jest do niczego. Zobaczymy, jak to będzie. Jak to mówi przysłowie, na dwoje babka wróżyła. I później trzeba te ziemniaki zetrzeć na tarce. I są różne tak zwane oczka w tarce. I ja postanowiłem wybrać te średnie, bo ja jestem ogólnie takim właśnie człowiekiem. Jak będzie średnie, to na pewno nie będzie ani za dobrze, ani za źle. Pewnie zadajecie sobie w ogóle pytanie, czemu ja robię program o gotowaniu, jak wcale nie umiem gotować jakoś bardzo. A odpowiedź jest taka, że to jest ogólnie kanał lifestyle'owy, który opowiada o moim życiu i w życiu jedzenie jest ważne. I jak już chce się jeść, to warto umieć gotować. Po pierwsze, że jak ktoś nie umie gotować, to dla mnie to jest wstyd. Ogólnie uważam, że umiejętność gotowania jest ważna w życiu, bo jak sobie nie umiemy ugotować, to musimy iść do restauracji. A zawsze jak idę do restauracji, to sobie myślę, a mogłem sobie to sam w domu zrobić lepiej i taniej by wyszło. No i ogólnie niestety, niestety trzeba jeść, a im więcej człowiek je, tym się lepiej czuje. Oczywiście zależy, co je i co to znaczy dużo, ale w to już nie będziemy wnikać, bo ja nie jestem trenerem personalnym. Oczywiście tutaj trzeba uważać, żeby sobie nie zetrzeć palca, ale to i tak się na sto procent stanie, więc to jest kwestia po prostu nieunikniona. Starte ziemniaki wyglądają pięknie, mają piękny kolor. Jak dotąd wszystko wydaje się iść gładko i elegancko. Następnie trzeba te ziemniaki, zdaje się, odcedzić. Następnie trzeba dodać trochę mąki, cebuli, jajko i sól. Mam ogólnie taką rozkminę już od dłuższego czasu, co jest lepsze albo co jest ważniejsze, ziemniaki czy cebula. I wydaje mi się jednak, że cebula, bo jakby się tak zastanowić, to jakby zabrakło ziemniaków, to by nie było ziemniaków. A jakby zabrakło cebuli, to by nie było niczego. Jak widać, wszystko na razie idzie elegancko.
No i została jeszcze nam ostatnia i najtrudniejsza rzecz, czyli smażenie. I na przykład tutaj nie wiem, ile oleju trzeba dodać, więc dodam tak na oko. Bo ogólnie w gotowaniu uważam, że trzeba wszystko robić na oko i ufać swojej intuicji, a im więcej mamy doświadczenia, tym mamy silniejszą intuicję. Oczywiście nie można trzymać się tak ściśle przepisu, bo na przykład jak w przepisie jest jedna cebula, to nie wiadomo, ile to jest. Bo nie ma przecież dwóch takich samych cebul, tak samo jak nie ma dwóch takich samych płatków śniegu. Przechodzimy teraz do ostatniego, finałowego, najbardziej emocjonującego, a zarazem najbardziej niebezpiecznego i ryzykownego etapu, czyli smażenia. Tutaj najbardziej może nam coś nie wyjść. Kładziemy te ziemniaki, robimy z nich takie płaskie. Trzeba podobno z dwie trzy minuty smażyć, aż się zrobi złocisty kolor. I to jest oczywiście trudne, bo kolor się robi od spodu, czego nie widać. No powiem wam, że w miarę nawet to wygląda. Niestety ten się rozleciał. Ale to też trzeba wprawy to. Nie można oczekiwać, że od razu. Nie od razu Rzym zbudowano. No i tak to jest. Na oko wygląda średnio, ale nie najgorzej. Powiem szczerze, średnie, ale i tak najlepsze, jakie udało mi się w życiu zrobić. Myślę, że jest to krok w dobrą stronę. Ogólnie na koniec morał jest taki, że warto jeść ziemniaki, a tak naprawdę morał jest taki, że lepiej w życiu robić coś niż nic. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam gorąco i do zobaczenia kiedysik.